Cześć, witajcie na kanale Jakub 2100. A w dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, testuję wojanki. Niedawno zostały wypuszczone i to bardzo niedawno. Mam o smaku pomarańczy z brzoskwinią i truskawki z maliną. Udało mi się je zdobyć podczas kolonii. Byłem w Zakopanem, kupiłem w Żabce, jak to Wojan powiedział, są w Żabce. Widziałem dużo. Było ich dużo na magazynie, poprosiłem i dostałem dwa smaki, które jest ciężko zdobyć, bo niektórzy z was widzowie na pewno oglądacie Wojana, to kupywaliście też i próbowaliście. Możecie podzielić się w komentarzu i napisać, jak wam smakuje brzoskwinia z pomarańczą i truskawka z maliną, jak wam smakują te napoje. Ja dzisiaj będę dla was testował. Jedno jest trochę upite, dlatego że moja siostra przyszła do mnie i chciała spróbować. Jej nalałem, a truskawkowy jeszcze nie próbowałem. I w dzisiejszym odcinku spróbuję te dwa smaki. Mówiąc cztery smaki, bo to jest brzoskwinio pomarańcza i truskawko malina. Czas na unboxing picia. Truskawkowy wojanek. Cóż mogę dodać? Więcej czuć maliny niż truskawki, ale to nic, bo czuję też trochę truskawki, ale więcej tutaj czuć maliny. Dobra, czas podejść do brzoskwini i pomarańczy. A w tym przypadku tu czuć więcej brzoskwini, ale trochę pomarańczy, ale możecie też napisać w komentarzu, czego bardziej czujecie, brzoskwini czy pomarańczy. Moim zdaniem czuć więcej brzoskwini. A tutaj też możecie się podzielić, czego więcej czuć. Dla mnie było więcej czuć maliny niż truskawki. Podzielcie się w komentarzu. No jak określać? Napój jak napój normalny, tylko że to youtuber puścił prawie, nie prawie, chyba najsławniejszy minecraftowy youtuber, który otworzył Wojanowice. Wojan, znany jako Wojtek, który nagrywa z Palionem Pawłem.
No, a Nubek jest tajemniczy. No. I widzicie, wzór na podstawie jego skina z Minecrafta, wygenerowane przez sztuczną inteligencję. To już nie jest przez sztuczną inteligencję, to jest wklejone. A to wiadomo, że przez sztuczną inteligencję. 500 ml, czyli tak dużo, jak na taką butelkę. No. I co mogę powiedzieć? Dobre dla fanów, bardzo dobre. I cóż dodać, cóż odejmować. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu pod tytułem Próbuję wojanki.